Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik dwa tysiące dwanaście i witam was w nowym odcinku, e, właściwie w pierwszym odcinku z nowej kariery, w taki sposób powinienem to powiedzieć. Em, i to będzie kariera z FIFA dwadzieścia jeden, czyli aktualnej FIFA. E, to będzie seria raczej poboczna, e, gdzieś tam, e, nagrywana bardziej w wolnych chwilach. Główną serią będzie seria Widzewem Polish League Patch. Em, natomiast uznałem, że fajnie byłoby też, e, coś z tej aktualnej wersji gry, em, nagrywać, dlatego właśnie ta kariera się pojawia. Poza tym nowa oprawa graficzna trochę na kanale. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się podoba. Em, no i co? Będzie to kariera Thierry Henry, bo uznałem, że tak fajna osobowość, w miarę go spróbowałem odwzorować. Uznałem, że zawsze ciekawiej jak się to zrobi kimś innym niż, e, tak po prostu no-name'em, że tak powiem. E, więc tak to właśnie zrobimy. Dlaczego Marsylia? No bo klub, który po pierwsze nie było takiej kariery na YouTubie, z tego co widziałem, jak patrzałem, a jest to klub bardzo ciekawy, bo klub do przebudowy, klub pogrążony w kryzysie, w którym chociażby jest Arkadiusz Milik. I to jest bardzo ważna rzecz. <clears throat> Arek jest na pewno zawodnikiem, o, którą, o którym będziemy chcieli, e, o którego będziemy chcieli tę drużynę opierać, więc, e, to też miało duży wpływ. E, no i no właśnie mówię, no przede wszystkim zespół, który sobie słabo radzi w tym sezonie, więc, e, podejrzewam, że będziemy mieli tutaj czym się bawić. Ale na początek zobaczmy sobie mm, wiadomości od zarządu, czyli tak, e, turniej przedsezonowy, tutaj to wszystko wiemy i to nas za bardzo nie obchodzi. E, Youth Academy Report, to nas już obchodzić może, ale z tego co widzimy, to cała trójka tych piłkarzy wygląda bądź co bądź bardzo słabo. E, poza tym, że ten gościu to wygląda jak Calvin Phillips, e, <laughs> to możemy go oczywiście zwolnić, tak samo jak, e, Ablaja Tala i tak samo jak Milenko, e, Filipowicia. Tak więc tych piłkarzy na pewno nie będziemy mieli w naszej drużynie seniorów. Em, tutaj Global Transfer Network nas nie interesuje, ale interesują nas oczekiwania. Oczekiwania zarządu, e, jakie nam stawia przed, e, tym sezonem. E, I tak, e, zaczniemy sobie od Youth Development, czyli jeśli chodzi o rozwój młodzieży. E, jest to niski priorytet, czyli generalnie nie będą za bardzo zwracali uwagi na to, czy to się uda, czy nie, ale jeśli się uda, to fajnie. E, mamy ściągnąć dwóch piłkarzy poniżej dwudziestego roku życia, którzy będą mieli potencjał większy niż średni, e, poziom oceny ogólnej na tej pozycji, więc to, to, to fajny cel. E, I w dwa sezony jeden, e, gościu z naszej akademii ma zostać wypromowany, a następnie zagrać pięć spotkań w pierwszej drużynie, więc, e, to jest bardzo niski cel, więc faktycznie widać, że E, Olympique nie wymaga od nas za bardzo stawiania na e, młodzież. Dalej, rozwój marki mamy w tym sezonie utrzymać siedem czystych kont w wyjazdowych meczach ligowych. I to jest dość ważne dla nich, więc mam nadzieję, że uda nam się to zrobić i mamy, za...
Co jest najwspanialszą rzeczą pod słońcem?
i mamy sobie zakontraktować jednego młodego piłkarza.
Całe multum wspaniałych rzeczy we wspaniałym opakowaniu.
Myślę, że to też nie powinno być większym problemem.
Spotify Premium dostajesz masę wspaniałych funkcji.
Dalej, jeśli chodzi o finanse, w trzy sezony mamy zwiększyć wartość klubu o siedemdziesiąt pięć procent poprzez sprzedaż piłkarzy, nagrody z turniej em, i ligi i tak dalej, i tak dalej, więc to jest coś, co się raczej powinno zrobić same.
Odtwarzanie na żądanie, tryb offline, niesamowicie wysoką jakość dźwięku, połączenie z niemal każdym urządzeniem i muzykę bez przerwy. Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej.
Idąc dalej jest em, sukces krajowy. E, tutaj mamy oczywiście e, oczekiwania dotyczące Ligue jeden i też e, Coupe National, jakoś tak się to pewnie czyta.
Premium to znacznie więcej niż tylko muzyka. Muzyka bez przerw na reklamy. To swoboda odtwarzania na żądanie, nawet na urządzeniach mobilnych.
E, I to są rzeczy bardzo mnie martwiące, ale rzeczy też bardzo rzeczywiste, bo w rzeczywistości dało się u wielu źródeł usłyszeć, że Olympique Marsylia ma przede wszystkim kibiców, którzy mają bardzo, bardzo wygórowane oczekiwania i cały czas chcą, żeby ich zespół był na topie, a niekoniecznie są ku temu e, argumenty.
To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków gdziekolwiek jesteś. To pomijanie bez limitu. Całkowita kontrola nad muzyką na każdym urządzeniu. Wskocz z powrotem do premium, kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej.
I wydaje mi się, że jest to dobrze odwzorowane, bo jest to ważne dla zarządu naszego, żebyśmy wygrali ligę i wygrali e, Puchar Krajowy, a to, to może być bardzo ciężkie w pierwszym sezonie, biorąc pod uwagę, że mamy takich rywali jak Paris Saint-Germain, Olympique Lyon, czy e, A S Monaco, czy nie wiem, O G C Nice, więc podejrzewam, że te kluby też się gdzieś będą liczyć, ale my mamy z nimi wygrać, więc to może być ciężkie. A jeśli chodzi o Continental Success, e, mamy dota-, e, mamy po prostu wyjść z fazy pucharowej, grupowej, do fazy pucharowej. Czyli jak wyjdziemy z grupy, to generalnie będą zadowoleni. Myślę, że są to spoko. Przede wszystkim takie oczekiwania, jakie też w rzeczywistości może stawiać przed trenerem właśnie Olympique Marsylia, więc tutaj się należą propsy dla E A, em, ale będzie to na pewno ciężkie, szczególnie spełnienie ich oczekiwań dotyczących e, krajowych sukcesów. No ale nic, e, zobaczmy, z jaką kadrą oni od nas tego wymagają, czyli kto się tutaj w tej drużynie znajduje. No, no bardzo dużo młodych piłkarzy, bardzo szeroka jest ta kadra, ale, e, ale nie wydaje mi się, żeby była to kadra jakościowa. Natomiast e, ustawmy sobie tych piłkarzy jakkolwiek. Dobra, w miarę to wygląda. I tak, w bramce jest e, Steve Mandanda, e, bardzo doświadczony golkiper, natomiast Steve jest gościem, którego Pozycji nie można podważać, myślę, w tej drużynie i na pewno przez ten rok co najmniej będzie naszym podstawowym bramkarzem. Jego zmiennikiem jest Pele, który jest jeszcze starszy, <laughs> trzydzieści siedem lat ma Pele. No i Pele jest takim, myślę, dobrym zmiennikiem, który nie będzie narzekał, że nie gra, a grać nie będzie, więc myślę, że tutaj nie ma problemu. I oprócz niego jest, uwaga, Ngapandutmu. Ngapandutmu. No mam nadzieję, że, że ma jakieś proste imię, <laughs> które zapamiętam, bo inaczej będzie problem, żeby mówić za każdym razem Ngapandutmu. Ale w każdym razie nasz Kameruńczyk ma siedemnaście lat, sześćdziesiąt oceny ogólnej, więc z niego na pewno może coś w przyszłości być. E, idąc dalej, prawa obrona to jest Sakai, trzydziestoletni Japończyk. No przeciętny piłkarz, nie ma się tutaj co oszukiwać i jego zmiennikiem jest, tak na dobrą sprawę, Richard. Richard, który jest dopiero osiemnastoletnim piłkarzem, prospektem na przyszłość, ale, ale na ten moment to, to niedużo można z nim zrobić, oprócz wypożyczenia. Na lewej obronie jest Jordan Amavi. Tutaj to wygląda trochę lepiej niż na prawej, bo jest właśnie Jordan Amavi, który ma dwadzieścia sześć lat, siedemdziesiąt osiem oceny ogólnej, czyli jeszcze zakładać można, że się rozwinie do osiemdziesięciu, jeśli będzie regularnie grał, więc to jest niezła sytuacja, a jego zmiennikiem jest Nagatomo. No i to jest gorsza sytuacja, bo Nagatomo ma już trzydzieści trzy lata i myślę, że tutaj można kogoś poszukać w miejsce Japończyka. Oprócz niego jest jeszcze Rokia, który ma dwadzieścia dwa lata, sześćdziesiąt siedem oceny ogólnej. Na wypożyczenie można go wysłać i zobaczyć, co z niego będzie. W środku obrony jest Szaleta Car i to jest bardzo dobry zawodnik jak na naszą drużynę w sensie potencjału. Chłopak ma dwadzieścia trzy lata, siedemdziesiąt dziewięć oceny i na pewno dużo jeszcze z niego można wyciągnąć. A jego partnerem w linii obrony jest Alvaro. Alvaro, który ma lat już trzydzieści. No i Alvaro jest też jednym z kandydatów do wymienienia w tej drużynie. Oprócz tej dwójki mamy jeszcze Balerdiego, który ma dwadzieścia jeden lat, siedemdziesiąt oceny, Perina, który ma też dwadzieścia jeden lat i Camardina, który ma lat osiemnaście, właściwie Camardon chyba, tak to się powinno czytać. No i z tego Camardon coś może w przyszłości być, natomiast jeśli chodzi o Perina, raczej tutaj i Balerdiego, no to to, to niby jest okej cały czas, no ale to nie są ludzie, którzy mogliby grać w naszej drużynie, no bo siedemdziesiąt overalla to jest trochę za słabo, więc to ewentualnie też kandydaci do wypożyczenia. Ewentualnie możemy sobie jednego z nich zatrzymać jako czwartego obrońcę, ale to trochę zatrzyma jego rozwój, więc zobaczymy jeszcze, jak to zrobimy. Jeśli chodzi o środek pola, tutaj mamy Kamarę. Kamara ma dwadzieścia lat.
I siedemdziesiąt dziewięć oceny, to jest naprawdę wielki talent jak na tą drużynę. Naprawdę z niego może coś być. Oprócz niego jest tutaj także Gay, Gay, który ma dwadzieścia jeden lat, siedemdziesiąt cztery oceny, więc też jak najbardziej może być tym zmiennikiem Kamary. Liczę też, że się szybko będzie rozwijał i myślę, że na defensywnego pomocnika nie będziemy za bardzo potrzebowali wzmocnień. Jest także dwudziestoletni Philip Nou i dziewiętnastoletni Ahmed, ale z Ahmeda raczej nic specjalnego nie będzie. E, idąc dalej, jest tutaj Morgan Sanson i tak, e, tutaj chciałbym zaznaczyć, że Morgan Sanson jest piłkarzem, którego ja będę chciał sprzedać, e, ponieważ w rzeczywistości on odszedł, podpisał kontrakt z kimś tam, nie wiem z kim, e, ale wiem, że odchodzi, więc e, od nas też odejdzie, żeby zachować jakąś ciągłość tego. Skoro przyszedł Milik, to odejdzie też Morgan Sanson, e, tak więc tutaj będzie trzeba jakoś to załatać. Oprócz Morgana, którego tutaj nie będzie, e, jest jeszcze Rongier. Rongier, który ma lat dwadzieścia pięć, więc nie wygląda źle, natomiast jest dość wolnym zawodnikiem, ale myślę, że jakoś tam da radę na środku pola, generalnie jest to niezły zawodnik. Ehm, także nie wiem, dlaczego mi się tutaj nie podpowiada, natomiast jest tutaj także Cusons, który jest na wypożyczeniu z Bayernu Monachium, dwudziestolatek. Jeśli uda nam się go wykupić po tym wypożyczeniu, co będzie moim planem, to naprawdę można z niego sporo wyciągnąć. I jeszcze na środku pola mamy tutaj Berteliego. Berteli ma szesnaście lat i sześćdziesiąt oceny ogólnej. To jest też wielki talent, ale oczywiście na wypożyczenie go trzeba wysłać, żeby się u nas nie zmarnował. Jest także Shure, który ma lat siedemnaście, to trochę gorzej wygląda, ale też nie jest źle. I jest Kui, Kui, który ma lat dwadzieścia pięć. I ewidentnie się tutaj gdzieś zapodział, <laughs> że wylądował w tej drużynie, bo, bo no nie wiem co tutaj, chyba się zgubił, zgubiła gdzieś teczka z jego nazwiskiem, e, <laughs> że on tu jeszcze jest. E, dobra, idąc dalej, e, na prawym skrzydle jest Thauvin, jedna z gwiazd tej drużyny. E, jeden z ludzi, którym, na którym oprócz Arka Milika będziemy opierali tę ekipę. E, Thauvin ma dwadzieścia siedem lat, e, no i jest najlepiej ocenionym piłkarzem poza Mondondą tej drużyny. E, natomiast problem jest w jego zmiennikach, bo takich nie ma za bardzo. Jest Lirola, który ma lat dwadzieścia dwa. No to jeszcze nie wygląda najgorzej. I jest Luis Enrique, który ma lat osiemnaście. Okej. To jest sześćdziesiąt dziewięć do ceny. I jako że Thauvin będzie grał raczej wszystko, mm, to myślę, że Lirola jako jego zmiennik się nada. Albo Luis Enrique i będziemy mu dawać czasami szansę w lidze. Myślę, że to nie jest taki głupi pomysł, bo to jest chłopak, który na pewno ma znakomity potencjał i może być wartościowym piłkarzem w przyszłości. No i przechodzimy do głównego dania naszego składu, czyli Arek Milik. Niestety jest podatny oczywiście na kontuzję, natomiast Arek ma dwadzieścia sześć lat, więc cały czas jest w kwiecie wieku, może się zdecydowanie jeszcze rozwinąć. A oprócz Arka Milika mamy tutaj Benedetto, który ma lat trzydzieści.
I Germont, który ma lat również trzydzieści, więc ta dwójka myślę, że mogą tutaj zostać jako zmiennicy dla Arka. Obydwoje mają po trzydzieści lat, więc raczej się nie będą rozwijać, tylko zwijać. A jako zmiennicy dla Arka, dla konkurencji, czy tam do ewentualnego zastąpienia mogą się sprawdzić. Jest także Raul. Raul ma siedemnaście lat i to jest, to jest prospekt kolejny, którego trzeba wysłać na wypożyczenie. E, dobra, przechodząc dalej, na lewym skrzydle mamy Radonicia. Radonić, dwudziestoczteroletni Serb, bardzo szybki. E, wygląda nieźle, dwadzieścia cztery lata, cały czas się może rozwinąć. Jest także Dimitri Payet oczywiście, e, czyli gwiazda tej drużyny. Natomiast zastanawiam się, czy z Payeta nie zrobimy ofensywnego pomocnika i jakoś nie przestawimy tego składu, bo, bo Payet e, no bardziej ma statystyki nadające się właśnie na dyszkę. I tam bym też go bardziej widział, bo już ma trzydzieści trzy lata, to tak trzeba się jakoś starzeć dobrze. A na lewym skrzydle mamy Radonicia i Ake. Ake, nie ten Ake z, z, z Bournemouth, czy tam gdzie on teraz gra. Ja wiem, gdzie on teraz gra? On gra w City? Chyba gra w City, nie? Sorry, ale mnie kompletnie za, za, zamuliło teraz, ale mniejsza o to. E, w każdym bądź razie e, mamy Radonicia, mamy Ake i to są dwaj piłkarze, którzy spokojnie dadzą radę nam to lewe skrzydło obstawić. Obydwaj cały czas e, młodzi, którzy mogą się rozwinąć, więc tutaj przyszłość naszej drużyny jest bezpieczna. Tak więc, jeśli już omówiliśmy sobie kadrę, jeszcze zobaczymy, czy tutaj szybko kogoś nie pominęliśmy. Nie wydaje mi się, chyba wszystkich tych piłkarzy mieliśmy okazję omówić. Tak więc co, przechodzimy sobie do formacji. I tak, mamy defensywnego pomocnika jednego, mamy środkowego pomocnika jednego łamanego na dwóch i mamy ofensywnego pomocnika. Więc chyba zrobimy to po prostu w taki sposób, że tak Sanson, w sensie ta pozycja, na której Sanson, to będzie środkowy pomocnik, natomiast ta pozycja tutaj e, będzie trochę wyżej i to będzie ofensywny pomocnik. E, tak będziemy sobie grali. I tutaj będzie Dimitri Payet, e, tutaj będzie Rongier, tak na, na pierwszy rzut oka tak ustalam. E, a reszta składu będzie wyglądała tak, jak to wygląda teraz, jeśli chodzi o takie nasze podstawowe zestawienie na, na początek przynajmniej turnieju przedsezonowego chociażby. E, ustawimy sobie jeszcze szybko jakąś tam ławkę rezerwowych. E, zobaczmy tutaj Gay, Balerdi zostanie, Zanagatomo, e, damy sobie tego Barte-, Berteliego może. E, I okej, i przejdźmy do taktyki. Jeśli chodzi o taktykę, myślę, że chcielibyśmy grać przede wszystkim piłką, e, więc tak się to postaramy zrobić, czyli tak, taktyka, e, po stracie od razu nakładamy pressing.
Dobra, szerokość sześć, głębokość pięć, nie. Tak to zrobimy, czyli w taki sposób. To jest takie moje standardowe ustawienie, jestem przyzwyczajony do takiego ustawienia, jeśli chodzi o grę, więc tak to sobie ustawimy. E, jeśli chodzi o styl w ofensywie, to trzeba grać, będziemy gra-, próbowali grać szybko piłką i wąsko. E, o, w ten sposób, czyli że jeszcze nie tak mega wąsko, ale w miarę wąsko. E, no i ofensywnie, tak jak już wspominałem, w ten sposób by to wyglądało. Dobra. Chodzi o rolę. E, damy Milikowi stałe fragmenty, w sensie rzuty wolne, bo ma najlepiej ocenione generalnie. E, te z daleka, te z daleka może walić to wę. E, rzuty karne Dimitri Payet. E, I rzuty rożne również Dimitri Payet. Tak to sobie zrobimy, ok. No, Dimitri tutaj jest, dobra. I jeśli chodzi o instrukcję, to na razie je zrobimy reset to default i e, Milik. E, jako nasz napastnik, e, myślę, że on by powinien zostawać w środku, zresztą taki ma też styl gry Milik, że raczej nie jest zbyt szybki, więc chciałbym, żeby on zostawał z przodu i stał gdzieś tam w środku, żeby zawsze było na kogo zagrać ewentualną dłuższą piłkę przy wychodzeniu spod pressingu czy coś takiego. E, Radonić e, też niech zostaje z, z przodu, tak samo jak Thauvin, im obydwóch ustawię to samo i to będzie ich jedyna wytyczna. Jeśli chodzi o ruchy na skrzydle, mogą to robić jak mi się podoba, to pozostawiam do ich wyczucia, natomiast e, niech zostają z przodu obydwoje. E, Dimitri Payet, nasz ofensywny pomocnik. Ja zawsze robię tak, że ten ofensywny pomocnik też zostaje z przodu i to jest taka czwórka, która ma na, odpowiadać za naszą ofensywę. E, I niech on będzie naszym wolnym elektronem. Taki doświadczony piłkarz, myślę, że spokojnie może taką rolę pełnić. On powinien wiedzieć, gdzie, w którym momencie się pojawić. Jeśli chodzi o Rongiera, on tutaj będzie miał wszystko balanced, żeby po prostu trzymał tą pozycję, ale że może się poruszać jak chce, taka też rola środkowego pomocnika, tego łączącego. On ma łączyć atak z obroną, więc nie będziemy mu tutaj dawać jakichś specjalnych wytycznych. Natomiast Kamara ma zostawać z tyłu, żeby zabezpieczać tą naszą całą eskapadę ofensywnych piłkarzy. Jeśli chodzi o bocznych obrońców, niech oni też według własnego wyczucia się podłączają do akcji, a Mandanda niech gra agresywnie nam na przedpolu, niech wychodzi do piłek, niech się nie boi. Tak by to wyglądało, jeśli chodzi o nasz mój pomysł na tą drużynę. No i co?
Ja myślę, że to, to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. Jeśli ktoś ma jakieś propozycje co do tej drużyny, zapraszam do pisania w komentarzach. Może w sumie jeszcze przed końcem pokażę wam tylko szybko, jak to byśmy zrobili, że tak, bramkarze by nasi zostali, ewentualnie tego mogę dodać do listy wypożyczeń. Nagatomo na pewno idzie na sprzedaż, Rokia, Rokia też pójdzie na sprzedaż, więc lewego obrońcę na pewno trzeba kupić zmiennika dla Amaviego, ewentualnie kogoś do rywalizacji. Jeśli chodzi o stoperów, Camardon idzie na wypożyczenie, to na sto procent. A, Balerdi jest u nas na wypożyczeniu, ok. Czyli Perina wysyłamy na wypożyczenie również. I zostajemy z Balerdim, Szaletą, Czar i Alvaro. Z czego Alvaro ja bym chciał sprzedać, bo to jest stary zawodnik, który się nie sprawdza najwidoczniej w drużynie, bo mówię o tym, że w tym sezonie ta drużyna radzi sobie słabo, dlatego chcemy ją przebudować. Dlatego taki Alvaro chociażby zostanie wystawiony na listę transferową, więc jeśli macie jakąś propozycję, kogo można w jego miejsce ściągnąć, no to zapraszam po prostu do dzielenia się tą sugestią w komentarzach, więc trzeba ściągnąć kogoś do pary z Szaletą Carem i kogoś, kto będzie ich zmiennikiem. Może to być starszy zawodnik, ja nie wykluczam starszych zawodników, wręcz jestem za tym pomysłem, żeby gdzieś jakichś sta- starszych zawodników, którzy powoli schodzą z topu, też tutaj do tej drużyny ściągnąć, żeby oni nam pomogli wejść na ten nowy poziom, żeby oni tą drużynę ze sobą pociągnęli. Um, Mamy jakiegoś Aliego Mohameda na wypożyczeniu w Zulte Waregem, ale no niech tam sobie zostanie, natomiast także Richard idzie na listę wypożyczeń. Saka idzie na listę transferową, więc prawą obronę ja bym chciał kompletnie przebudować. Gay zostaje, Ahmed idzie na wypożyczenie. Na wypożyczenie również ląduje Philip No. Kamara oczywiście zostaje, jest Kevin Strootman. Napiszcie, czy Strootmana ściągać do nas z powrotem, czy nie, to pozostawiam waszej decyzji. Jest Cuzon oczywiście u nas na wypożyczeniu, Bertelli, Ugo, który idzie na wypożyczenie. Jest Sheikh Sure, którego także wysyłam na wypożyczenie, bo ci piłkarze po prostu u nas nie mają szansy się przebić na razie, a w tej FIFA to jest ważne, żeby oni grali, żeby się rozwijali. Rongier oczywiście zostaje, Sanson, tak jak mówiłem, odchodzi ze względu na to, że w rzeczywistości też odszedł. Jest Maxime Lopez i myślę, że Maxima możemy sobie ściągnąć do naszej drużyny, ale to też pozostawię do waszej decyzji, o ile oczywiście, czy do waszej propozycji, bo nie mówię, że na sto procent się was posłucham. Qui, no on idzie na sprzedaż, tak jak mówiłem. Lirola jest u nas tylko na wypożyczeniu. Ake jest u nas oczywiście na stałe i zostaje, tak samo Radonić, Payet też, Luis Enrique również zostaje, Towę zostaje, Benedetto zostaje, Raul idzie na wypożyczenie, Milik zostaje i Germain zostaje. Tak więc tak, przekopaliśmy się szybko przez całą kadrę. Um, widzicie mniej więcej kogo, gdzie wysyłam.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o piłkarzy, których chcę sprzedać, czyli tak, na pewno potrzebujemy stopera, jednego, dwóch, e, potrzebujemy lewego obrońcy, potrzebujemy przede wszystkim prawej obrony, no i ewentualnie wzmocnienia do środka pola, czy jeśli macie jakieś propozycje na boki, też mogę je rozważyć. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, subskrypcję, udostępnijcie film na swoich mediach społecznościowych, czy gdziekolwiek chcecie, podzielcie się z nim znajomymi. Zapraszam na Facebooka, na grupę, do której link jest w opisie. Zapraszam na Twitcha, gdzie czasami streamujemy, a o wszystkim informacje są właśnie na grupie na Facebooku. Zapraszam także do serii z Polish League Patcha dwadzieścia jeden, która jest główną serią na tym kanale. No i co? Ja się z wami żegnam. No i cześć!